Czuwajcie, z tej strony Lykosia, a dzisiaj w harcerskich opowieściach opowiem Wam trochę o szyfrach. Zapraszam! Żeby nie przeciągać niepotrzebnie, powiem Wam, że nakręciliśmy ostatnio film. Jeżeli chcecie zobaczyć cały film, on trwa 3 minuty, to jest krótkometrażówka, tak? Znajdziecie go w linku w opisie. Poza tym zapraszam Was na mojego Instagrama, bo tutaj się dzieje dużo, dużo więcej i ci, którzy są na Instagramie, dowiadują się o różnych rzeczach jako pierwsi. A teraz bez zbędnego gadania zaczynamy. Na pierwszy ogień szyfr Morsa, kod Morsa. Jak zwał, tak zwał, obie wersje są dobre. Dlaczego Morse? Jak byłam małą harcerką, to myślałam, że alfabet Morsa tak się nazywa, ponieważ morsy się nim posługują. Otóż nie. Alfabet Morsa wymyślił Samuel Morse w 1838 roku i składa się on z dźwięków długich i krótkich, świateł długich i krótkich. Jak sygnalizujecie, tak się go używa. Tutaj mam ściągawkę. Wiadomości, litery w kodzie Morsa są kodowane za pomocą znaków. Znaków długich albo długo świecących, kresek, albo ze znaków krótkich, czyli kropek, albo z krótkiego impulsu świetlnego. Obojętnie, tak jak mówiłam, w zależności od tego, w jaki sposób nadajecie. I wiele pierwszorocznych harcerek i harcerzy narzeka, że to jest najtrudniejszy kod, a ja uważam, że to jest najprostszy, po prostu wymaga pamięciówy oraz dobrego zapamiętywania. A jak się go nauczyć? Każdej literce przypada określona sekwencja kropek, kresek i tak dalej. I może to być od jednego znaku do maksymalnie 4. Tak więc adekwatnie do litery, którą chcemy zakodować, dopowiadamy słowo. W przypadku litery A jest to azot. Słowo dwusylabowe. Azot. W pierwszej sylabie nie występuje litera O, więc stawiamy kropkę. W drugiej sylabie natomiast już występuje zot. Dlatego stawiamy kreskę. Trochę prościej, jeżeli w danym słowie przypisanym danej literze występuje O lub ukreskowane, stawiamy kreskę. A jeżeli nie występuje O lub ukreskowane, stawiamy kropkę. Proste, prawda? Ja zostawię Wam ściągawkę na ekranie, powinna się pojawić teraz. Możecie sobie ją zeskrinować, przepisać do swojego harcerskiego notesu albo zrobić z tym, co tylko zechcecie. Kolejny bardzo znany szyfr, czyli gaderypoluki. Czy to coś znaczy? Chyba nie, ale to słowo możemy podzielić sobie na po dwie literki. Ga, D, R, po, lu, ki. Stawiamy je co dwie i oddzielamy kreseczką. W ten sposób właśnie na przykład koło G znajduje się A, koło D znajduje się E, koło R znajduje się Y i tak dalej, i tak dalej. Na samym początku piszemy wiadomość, którą chcemy zaszyfrować, tak jak ma wyglądać po odszyfrowaniu, a następnie na górze ja sobie zawsze piszę Właśnie ten szyfr gadery poluki i po kolei zastanawiamy się nad każdą literką. Jeżeli w naszym liście występuje literka G, zamieniamy ją z literką A, a jeżeli w naszym liście występuje literka A, zamieniamy ją z literką G. W ten sposób słowo harcerstwo po zaszyfrowaniu przez gadery poluki będzie wyglądało dokładnie w taki sposób. Takim słowem, za pomocą którego szyfrujemy cały list, zdanie albo cokolwiek, poza gaderypolukami jest oczywiście polityka Renu, koniec matury, kace minutowy oraz motyle cudaki. Tak naprawdę każdym takim słowem, niekoniecznie składnym, można coś zaszyfrować pod warunkiem, że żadna literka w słowie się nie powtarza. Kolejny szyfr to czekoladka. Jeden z prostszych szyfrów, o ile pamiętasz, w jaki sposób w kratkę oraz w x-y, w kółeczka poustawiać literki. Tutaj oczywiście wrzucam Wam ściągawkę, proszę bardzo. Możecie ją sobie zescreenować albo zrobić z tym cokolwiek tylko chcecie, oby Wam służyła. Tak jak już zdążyliście zauważyć, konkretne literki wstawiamy w konkretne pola na kratce. Na przykład wstawiamy A, B, C, D, E, F. Dzielimy dwójkami. Wyjątkiem jest T, U, W, Y oraz Z. T, U, W, Y znajduje się w takim X-ie, a Z mieści się w kółeczku. W chwili, gdy chcemy zaszyfrować zdanie, po prostu patrzymy, gdzie dana literka jest, a następnie patrzymy, czy ona stoi po prawej stronie, po lewej stronie oraz konkretnie w jakim kształcie. Tak więc jeżeli chcemy zaszyfrować słowo harcerstwo, po zaszyfrowaniu go czekoladką będzie ono wyglądało dokładnie w taki sposób. Jak mogliście zauważyć, tutaj precyzja jest dosyć istotna, ponieważ jeżeli mamy na myśli literkę O, a zaznaczymy kropkę po prawej stronie, a nie po lewej stronie pod takim daszkiem charakterystycznym, to zaznaczymy literkę P, a nie O. No i może to przyprawić problemów, i to niemałych, osobie, która będzie rozszyfrowywać ten list. Ostatni szyfr, o którym opowiem, to szyfr ułamkowy. I tak jak zapisujemy ułamki, tak samo zapisujemy literki, czyli A, B, C, D, E pierwszych, później F, G, H i J drugich i tak dalej. Powinniście mieć 5 ułamków z 5 literkami na górze. Jak to powinno wyglądać? Dokładnie w taki sposób. Jak się zachować, jeżeli chcecie zaszyfrować słowo harcerstwo szyfrem ułamkowym? Literka H znajduje się na trzecim miejscu w drugim ułamku. Tak więc literka H będzie ułamkiem 3 drugie. I uwaga, uwaga, to nie jest matma, tutaj nie można skracać. Musicie dokładnie zapamiętać, która literka gdzie się mieści, albo tak jak ja, po prostu przed każdym szyfrowaniem rozpisywać, żebyście mogli sobie na spokojnie zaznaczyć, która literka gdzie na którym ułamku leży. Tak jak mogliście zauważyć, ja po ustawieniu jeszcze tych ułamków nad literkami piszę kolejno 1, 2, 3, 4, 5. No dobrze, ale jeżeli chcemy zaszyfrować literkę K, K znajduje się na pierwszym miejscu na trzecim ułamku, tak więc literka K będzie ułamkiem 1/3. Jeżeli chcemy zaszyfrować literkę X, literka X znajduje się na trzecim miejscu na piątym ułamku, tak więc ułamkiem szyfrującym literkę X będzie 3/5. To jest trochę pogmatwane, ale mam nadzieję, że przynajmniej odrobinę rozjaśniłam Wam szyfry. Tymczasem dziękuję Wam za wytrwanie do końca. Widzimy się już w następnym odcinku. A tymczasem trzymajcie się ciepło, może nie za ciepło, bo są upały na zewnątrz. I cześć!